Zobaczcie, jak się po zmroku prezentuje Alpina A sto dziesięć. Tutaj jest pilot w takim etui. Włączymy sobie światła. Pięknie to wszystko wygląda. Silnik cały czas się chłodzi. Zobaczcie tylne światła. Dla mnie są przepiękne. Zaraz je włączymy raz jeszcze. Sekunda. Pięknie ktoś to wymyślił. Zobaczmy, jak spisują się <clears throat> światła w tym samochodzie. Wybierzmy się na mój stały odcinek nocny. Nie ma tutaj, a przynajmniej ja nie znalazłem żadnych asystentów świateł drogowych. Jedynie jest tryb auto. W sensie, że czujnik światła rozpoznaje, czy jest dzień, noc, w sensie czy jest jasno, ciemno i od tego uzależnia włączenie świateł mijania bądź dziennych. Jednakże przynajmniej w tej wersji nie ma asystenta świateł drogowych bądź też automatycznych świateł drogowych. Generalnie światła mijania bardzo blisko świecą już przed samochodem. Wyjątkowo wręcz blisko, tak? To, co tutaj jeszcze, jeżdżąc po mieście, generalnie są światła mega mocne, zasięg w trybie miejskim super. Zobaczymy, jak zaraz będzie na trasie, na szybszej drodze. Oświetlenie pobocza też jest tutaj nie najgorsze, na szerokość też całkiem dobrze. Także tak naprawdę w tym zakresie, jeżdżąc po mieście, w takich powiedzmy zacienionych uliczkach bocznych, nie mam żadnych zastrzeżeń, ale mam wątpliwości, czy na trasie będzie równie dobrze, ponieważ mniej więcej w połowie długości świateł jest takie miejsce jakby łączenia się dwóch źródeł światła, czyli jedno przednie dużo mocniejsze, tutaj przed samochodem też mocne i aby takie było pole gorzej doświetlone. No zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. W sensie przekonam się, czy to jest tylko i wyłącznie moje jakieś tam złudzenie, czy faktycznie są jakieś takie przebarwienia. No więc spróbujmy. Puśćmy jeden i drugi samochód i ruszamy w drogę. Niech sobie pojadą, żebyśmy mogli spokojnie długie światła włączyć.
Już jest kolejny samochód goni. Generalnie jest całkiem dobrze, znaczy światło jest co do zasady dosyć mocne, szerokie. Zasięg jest również bardzo ok. Są takie, powiedzmy, strefy przed nami frontowo. Droga jest bardzo mocno oświetlona. Wręcz w takiej jednej części jest jeszcze mocniej ten, ten, to światło rzucone. O, ktoś nas niestety wyprzedza, ale spokojnie. Patrzcie, jakie słabe światła miał w tym C cztery Picasso. Krótkie i nierówno w ogóle świecące. Szerokość również całkiem dobra jest. Tam po lewej stronie jest dosyć sporo takiego zacienienia, ale i tak jest dobra widoczność. Przede wszystkim rzuca się w oczy ten snop światła frontalnie przed autem, że on jest taki dużo mocniejszy niż w pozostałym etapie. Wow! Drogowe są bardzo szerokie. Zobaczcie, jak tam na prawo, ale to widać oczywiście na kamerze. Prawo część jezdni jest nagle mocno rozświetlona, lewa również, także drogowa, no drogowe są niezłe, naprawdę są niezłe. Niech te auta znikną, żebyśmy nikogo nie oślepiali. Drogowe super. Nie, drogowa rewelacja, czyli nie tylko względy stylistyczne miały tutaj, e, powiedzmy, pierwszeństwo, ale tak samo względy praktyczne, czyli jakość oświetlenia i sposób oświetlenia drogi super. Drogowe bardzo, bardzo dobre. Żadnych zastrzeżeń. Ostatnio w sumie bardzo rzadko mam zastrzeżenia w tym zakresie w stosunku do testowanych samochodów. Mijania owszem, teraz tak jak się na to jeszcze spoglądam, oczywiście przez pryzmat świateł drogowych, które bardzo mocne światło rzucają, być może mogły mieć troszeczkę większy zasięg. Zobaczymy przy większych prędkościach, czy, czy też tak będę uważać.